Red Dragons Pniewy podejmie Texom Eurobus Przemyśl. Red Dragons Pniewy w bramce Łukasz Błaszczyk numer cztery, później Alvaro Garcia z trójką, z ósemką Hubert Klatkiewicz, z, z dziewiątką Mateusz Kostecki, piętnaście Oliwier Siuda. Texom Eurobus Przemyśl numer dziewiętnaście w bramce Guilherme Gomes, numer cztery Léo Santana, numer pięć Wiktor Diego, numer dziesięć kapitan Mateusz Wanat, numer siedemdziesiąt dziewięć Bruno Ferreira. Jest wycofana piłka, jest strzał, ale nad bramką jeszcze zdaje się bronił Łukasz Błaszczyk w najlepszych rozgrywkach w Polsce. I teraz proszę bardzo strzał, ale niecelny. Minimalnie myli się Mateusz Wanat, chociaż ten zwód do środka bardzo ładny. Była dobra szansa dla gości z Przemyśla, aby objąć prowadzenie. Zobaczmy, jest strzał, jest bramka! Oliwier Siuda strzelcem tego gola w drugiej minucie. Próbuje teraz przedostać się Artem Fareniuk do przodu, ale stracona piłka. Za chwileczkę może być jakaś sytuacja dla gospodarzy. No i strzał w boczną siatkę. Sporo zresztą tych Brazylijczyków jest w składzie drużyny Texom Eurobus Przemyśl. Zobaczmy, jest strzał odbity. Czy będzie bezpośrednie uderzenie? Zobaczymy. Oliwier Siuda ma już bramkę na swoim koncie, jak będzie tym razem. Czy poszuka może jednak dogrania tam do Claudio Juniora? Zobaczmy. Oliwier Siuda, Siuda! Świetnie broni Guilherme Gomes. Zobaczmy. Jest zagranie, Siuda, strzał wyblokowany. I już z kontrą pędzą goście z Przemyśla. Zagranie, dogranie i nie ma bramki. Świetnie teraz Łukasz Błaszczyk. Już rusza Siuda, Siuda! dwa do zera, ależ zabójcza kontra Red Dragons Pniewy i w tym momencie Oliwier Siuda wpisuje się na listę strzelców po raz drugi. I jest gol! W końcu doczekali się bramki zawodnicy Texomu Eurobus Przemyśl. Zobaczymy, jak tym razem będzie wykonany ten rzut rożny. Jest bramka! I raz jeszcze Artem Fareniuk, tak więc w przeciągu jednej minuty odrabiają te straty gracze właśnie Eurobusa Przemyśl. Teraz Junior w pojedynku z Fareniukiem. Junior kiwa Fareniuka, Junior Zagrywa Krajewski, Krajewski. Nie no, miałem wrażenie, że był faulowany Nikodem Krajewski, ale nie przerywa gry sędzia Fareniuk. Świetnie broni teraz Łukasz Błaszczyk. A z linii bocznej e, będzie wznawiał Patryk Hoły, jeśli dobrze widzę, tak jest. Teraz jednak Kostecki, Kostecki strzela obok prawego słupka e, bramki Guilherme Gomesa. No, gdyby był tutaj rykoszet, to mógłby mieć problemy brazylijski bramkarz. Zobaczmy jeszcze wstrzelenie piłki do przodu. Fareniuk i kapitalnie broni Łukasz Błaszczyk. Na pewno bardzo mocno ruszą druży zawodnicy Texomu Eurobus Przemyśl. Na pewno będą chcieli naskoczyć na swoich rywali. Być może ten początek też to pokłosie tej długiej podróży, którą mieli tutaj gracze właśnie z Przemyśla, ale o tym za chwilę i chyba słupek bądź poprzeczka. Szwed toczy pojedynek z Nikodemem Krajewskim. Szwed, wycofuje się Krajewski, Szwed teraz jest! Kapitalne zagranie i finalizuje to podanie Artem Fareniuk, ależ to jest dzisiaj zrozumienie. Garcia do Krajewskiego. Krajewski już, przepraszam, to był oczywiście Oliwier Siuda. Jest tu kilku tych graczy w drużynie Red Dragons Pniewy, którzy mają e, takie zielonkawe buty. E, Claudinho, Claudinho wycofał piłkę, właśnie jeden z tych, o których mówiłem przed chwileczką, strzelał Piotr Błaszczyk, kapitan. Teraz tutaj próbuje, ale wycofuje też piłkę, chociaż traci ją zawodnik gospodarzy. Zobaczmy, Fareniuk, Fareniuk, Fareniuk! Ależ podanie Fareniuka do Leo Santany. pięć minut pięćdziesiąt sekund zostało. No a tu jest już dwubramkowe prowadzenie. Strata piłki, rusza Claudinho. Claudinho strzela. Do tej pory po dwóch meczach e, cztery, przepraszam, sześć bramek strzelonych miała drużyna Eurobusa, a aż jedenaście straconych. Teraz Wanat, Wanat! Jeśli ktoś w tym momencie włączył tę transmisję, no to może być <laughs> zaskoczony, że było dwa do zera. Teraz kapitalnie paruje tę piłkę do boku Guilherme Gomes. Gracze Red Dragons Pniewy. Krąży piłka, zobaczmy, ależ miał sytuację teraz Oliwier Siuda. Minuta gry za nami w tej przewadze z lotnym bramkarzem, ale w dalszym ciągu i takie podanie Claudinho, no kto by się spodziewał, że Brazylijczyk może podać w ten sposób, no ale nawet najlepszym to się zdarza. Garcia. Garcia do Hołego. Hoły, Hoły strzela!
Garcia. Jest próba wstrzelenia, jest teraz strzał, czy dobiegnie do tej piłki? Nie dał rady Hoły. Wydawało się, że Hoły nie będzie miał większych problemów, aby na wślizgu wybić tę piłkę. Jest tutaj Garcia, Hoły, znowu lotny bramkarz. No ale przez trzy minuty nie udała się ta sztuka. Teraz jest szansa na kolejną bramkę. Hoły do Garcia. Oliwier Siuda, Garcia. Hoły do Garcia, Hoły zagrywa do przodu, kolejne wstrzelenie piłki do przodu, słupek! Ależ dużo szczęścia mieli, ale tylko przez chwileczkę gospodarze, bo dobiega do tej bezpańskiej piłki Léo Santana. Finalnie ten mecz, szanowni państwo, kończy się wynikiem sześć do dwóch dla drużyny Eurobus Przemyśl. Walczyli, niesamowicie walczyli gracze Red Dragons Pniewy.